Serio, nie jesteś już takim gówniarzem, albo ja się starzeję.
Możliwe, ale jak na starszą, to za dobrze wyglądasz. Coś mi tu nie gra.
Ty mi nie grałeś przez lata, aż wczoraj, jak wszedłeś do kuchni.
Aj, miałem tylko wyjąć sok. Nie wiedziałem, że to robi taki efekt.
Nie chodziło o sok, tylko o koszulkę, a raczej jej brak.
No to przepraszam, chyba zrobiłem zamieszanie.
Zrobiłeś i teraz masz bałagan w mojej głowie i nie potrafię go ogarnąć.
A może nie chcesz? Może po prostu ci się to podoba? Riz Up zawsze pomoże w tej sytuacji.
Nie jestem już młodszy od twojego brata, tylko lepszy.
Nie jestem już młodszy od twojego brata, tylko lepszy.
Bezczelny, ale dokładnie taki, jaki powinieneś być. Przy mnie.
Więc mów, co teraz? Mam się cofnąć do tamtych czasów, czy zrobić krok do przodu?
Krok do przodu. I to duży, tylko nie potknij się o stare zasady.
Stare zasady już mnie nie obchodzą. Teraz interesuje mnie tylko jedno.
Ja? Czy to, co się wydarzy, jak się w końcu spotkamy sami?
Jedno i drugie, ale wolę zacząć od ciebie, a potem niech się dzieje.
Dziś Maćka nie będzie do późna, możesz wpaść po zeszyt albo po coś więcej.
A co jeśli wezmę wszystko i nie oddam?
To wtedy zostaniesz na noc i porozmawiamy o tym, co było.
Ja nie chcę rozmawiać, ja chcę ci pokazać, że nie patrzę już na ciebie jak kiedyś.
Ja już to widzę, ale chcę poczuć. Dziś u mnie.
Czekaj mnie, a jak spytają, gdzie byłem, powiem, że wracałem do przeszłości.